Dzień dobry, dobry wieczór albo cokolwiek innego. Witam was, moja kochana Kaśki, po dzisiaj na moim kanale. Jestem na dworze, ponieważ y, mam tutaj dla was unboxing. Taki unboxing, ponieważ już to otworzyłam tak naprawdę. W ogóle jest mokro. Właśnie dlatego wcześniej nie nagrywałam tego unboxingu. Ponieważ było naprawdę mokro, trochę nagrałam go. Właśnie dlatego wcześniej nie nagrywałam tego unboxingu. Mam tutaj całą tą oto paczkę i jest tutaj pewna rzecz, na którą czekałam naprawdę bardzo długo, ponieważ się zbierałam to w ogóle kupić, a no to zajęło dość dużo czasu. Ale wreszcie kupiłam i jestem niezwykle z tego zadowolona. Mam nadzieję, że będzie to naprawdę dobre i jutro sprawdzimy, bo akurat jutro jadę na trening i właśnie do tego <laughs> jest to vlogu przyczepione. Dobra, a więc ja tutaj nie przedłużam, moi drodzy, bo wiem, że już pewnie nie możecie się doczekać, przynajmniej ja. A będę tutaj wam pokazać. A więc co? Przechodźmy do unboxingu. Dobrze, a więc pierwszą rzeczą, jaką tutaj mam, moi drodzy, to rzecz, którą, której naprawdę bardzo potrzebuję. Moi drodzy, mam tutaj kurtkę. Sobie kupiłam wreszcie kurtkę jeździecką. Ach, nie wiem, jak wam to tutaj pokażę w ogóle. Wygląda ona właśnie mniej więcej tak. A więc ogólnie ona jest naprawdę bardzo fajna. To jest w ogóle rozmiar trzydzieści sześć i powiem wam tyle, że powiem wam tyle, że minusem tej kurtki jest to, że ma bardzo, ale to bardzo długi kołnierzyk, że trzeba go wywijać. I jej taka struktura jest taka trochę bardziej taka plastikowa i takie to jest trochę wkurzające, kiedy to słychać. Coś w tym stylu. Eee... Ale ogólnie jest naprawdę spoko, ponieważ mam tutaj na przykład piankę z dołu, ja po prostu kocham tą piankę. A w środku ma jeszcze takie futerko, więc jest po prostu zarąbiste w tym. Ja po prostu uwielbiam futerka. <laughs> Ubóstwiam je. Eee, no i co ja mam tutaj więcej powiedzieć? W ogóle ma tutaj dwa zamki. Ja nie rozumiem, po co ludzie robią dwa zamki, jakby nie rozumiem tego sensu. Ale są. Podobno jest wodoodporna i izolacyjna. Jakby przyznaję, jakby wiecie, że ona ciepło zachowuje. I przyznaję, że jak się ubrałam w niej w domu, było mi <laughs> naprawdę ciepło. E, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jutro chyba niestety nie będę mogła w niej pojechać, bo będzie zbyt ciepło. E, ale to jest właśnie taka zimowa kurteczka. Ostatnio jeździłam w tej kurtce i wreszcie będę miała swoją taką zimową, lepszą kurtkę. To się w ogóle liście spadają, ja się tak oglądam, że Boże, czy ktoś tu jest. Ale dobra, przechodzimy teraz do innej rzeczy, moi drodzy. Do takiej, można powiedzieć, bardziej dużej, wyczekiwanej na pewno przeze mnie. Moi drodzy, miało to się schować. <laughs> Moi drodzy, teraz uwaga, uwaga. <laughs> Moi drodzy, kupiłam sobie czapraczek taki przepiękny. Nie wiem, jak się dokładnie to czyta, ja czytam Lemix. Le... Mieux. Ja czytam tak. Jestem zakochana w tym czapraku. Jestem po prostu w nim zakochana przez ten kolor. Wybrałam go idealnie pod kolor bajki. Pod, bo do bajki będzie ten czapraczek przepięknie pasował. Jakby... Jestem w nim zakochana. Miałam sobie jeszcze kupić nauszniki, ale stwierdziłam, że kiedy zobaczyłam, że w zasadzie nauszniki kosztują tyle co czaprak, to stwierdziłam, że sorry, nie. Kiedy próbowałam znaleźć jakieś tańsze i jakoś, które by pasowały, kompletnie nie pasowały mi. I stwierdziłam, że dobra, kupię po prostu czaprak. Najwyżej kiedyś, jeśli znajdę jakieś fajne nauszniki w dobrej cenie, to dopiero wtedy kupię. Ale naprawdę przyznaję, że ten czapraczek jest przepiękny. Zakochałam się w nim od samego pierwszego razu, kiedy go zobaczyłam. I on jest taki prosty, powiedzmy sobie szczerze, no pomijmy jego cały krój, bo jest taki, jakby to powiedzieć, dziwny. Jest połączeniem dosłownie wszystkich typów czapraków, na przykład ujeżdżeniowy, skokowy i wszechstronny, no są wszystkie typy czapraków. Ale mi się naprawdę wydaje takim połączeniem. Zresztą może skokowy trochę nie. Zresztą taki ujeżdżeniowy, bo tutaj mam takie wydłużenie, i wszechstronny. No. Jest to ogólnie rozmiar L, bo to jest chyba w ogóle, bo to jest brytyjska firma, z tego co pamiętam. <laughs> I najwidoczniej oni mają inne zupełnie oznaczenia, no nie dziwmy się. E, ale rozmiar R, L, L, L to jest rozmiar, rozmiar full w Polsce i także był jeszcze rozmiar P, czyli pony, no ale pony, no to wiadomo, to są małe czapraki. A ja nie chcę pony, ja chcę full. <laughs> I ogólnie tutaj na przykład mamy taki oto, w ogóle nie wiedziałam, że to jest z, ze skóry zrobiona taka część, gdzie się właśnie podpina tutaj ten czaprak sobie przechodzi, znaczy no, popręg tutaj właśnie przychodzi i naprawdę przyznaję, że to dodaje tego uroku temu czaprakowi, bo ten czaprak jest taki minimalistyczny, można trochę powiedzieć. Jakby to jest mało na tym, tutaj nie ma żadnych wzorków ani nic, ale jest po prostu przepiękny i kocham go i po prostu ubóstwiam. To ma taką czarną piankę oczywiście, takie podszycie w zasadzie. I zobaczymy jutro, jak będzie. Mam nadzieję, że będę miała bajeczkę. Jeśli nie, to się załamę. <laughs> No bo ostatecznie ścilaki, ale zobaczymy w ogóle, czy będzie pasować na konia, bo nie no, wydaje mi się, że rozmiar będzie okej.
To jest, myślę, że w zasadzie pewne. Ale wolę się upewnić, a więc dobra, moi drodzy. Ja już przechodzę do jutrzejszego dnia, a więc co? Przechodzimy. Bye. Bye. Oczywiście mam tutaj swój czapraczek, który także biorę. Nie wiem, jak go przywiozę, ale coś się postaram. Tutaj muszę przepakować trochę te rzeczy. I na pewno niektóre wyjąć, bo w ogóle tutaj sobie wzięłam um, ostatnio już czapkę, a więc myślę, że mi się dzisiaj przyda. Mam tutaj naprawdę trochę bałaganu, nawet tego wam nie będę pokazywać, bo to jest naprawdę źle. Ale teraz się naprawdę zastanawiam, jak ja to mam tutaj włożyć. Nie mam do pojęcia, jak ten czaprak tutaj zmieszczę, ale spróbuję. W ogóle ta pogoda jest dziwnie pokręcona, ponieważ z jednej strony jest ciepło, z drugiej jest zimno. Założyłam sobie zimową kurtkę, a pewnie będzie za ciepło, zaraz mi będzie za zimno, nie wiem po prostu. W dodatku mam mało miejsca bardzo w torbie, zobaczcie, tutaj się... Gdzie mam to pokazać? Teraz mi się tego nie chce zdejmować. Mam także plecak. Mam tutaj bat w ręce, ja nie wiem, jak tam dojadę. I zobaczymy, moi drodzy, teraz idę, mam za chwilkę autobus, a więc już będę się zbierać, a więc widzimy się chyba w stajni albo zobaczymy. W ogóle zastanawiam się, jak ludzie na mnie reagują, kiedy widzą mnie z tym batem. Hmm. Jest taką wielką torbą. W ogóle wysiadłam, ale w ostatnim, w ostatnim momencie nacisnęłam stop. Dosłownie. Nie wiem, co się odwaliło. Nelson, hej. Ło, szturzysz się. Am, am. Czekaj, muszę zobaczyć. Nie, no nie jest tak ciepło. W ogóle pamiętam, jak kiedyś się z dziewczyny, z moimi koleżankami na półkoloniach tak ganiałam batem. Dosłownie się dążywałyśmy. To było fajne. Fajne przeżycie. Ale teraz to się nie jest na, na Moi drodzy, idziemy zobaczyć, czy będzie dobry ten czapraczek. Na Nelsona?
Warczy na mnie.
Co?
Warczy na mnie.
Warczy na siebie. Nelsonik, chodź tu. Wyżej do psa powiedziałam. Zobacz, Nelson. Ty, nawet dla niego będzie dobry.
Ej, no real.
Tak stosunkowo. Może jest trochę za duży, ale jest. W ogóle kocham to, jak zepsułam swoje buty. Mam teraz buty mojej trenerki na sobie. Na szczęście mamy podobny rozmiar. No trochę są za duże, ale ważne, że są. Ponieważ kompletnie mi się zepsuły. <laughs> Chyba przez błoto, w ostateczności przez po prostu użytkowanie niezwykłe. Nie wiem. Jakby... Bo mi się podeszwa rozwaliła.
Bajka! Hej! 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 Oj, dziecko. A. Walnie prawie zabił. Zabijesz mnie? Nie, nie chodź. Ogólnie później przenieśliśmy się na halę, ponieważ było zbyt mokro na ujeżdżalni i zaczęliśmy sobie właśnie jeździć. Ogólnie to Batalka dzisiaj miała bardzo dziwne tempo, bo z jednej strony było dobre, z drugiej było trochę złe. To była jej druga jazda, jak na to, że to była druga jazda, na której zawsze ona jest strasznie niegrzeczna, to było naprawdę, była naprawdę spokojna. Skoczyliśmy sobie tam jakieś małe stacjonatki i naprawdę nawet przyjemnie się jeździło. Przyznaję, że tak, że dzisiaj to po prostu umiałam się jakoś z nią tak dogadać lepiej. Moi drodzy, siedzę sobie właśnie. Nie zwracajcie uwagi na dźwięki w tle, ale chciałam wam trochę powiedzieć o tym, jak to wyglądało. Ogólnie Batalia to jest koń, który jest popierniczony na drugiej jeździe szczególnie. Dzisiaj jeździłam na niej na drugiej jeździe. Nie śmiej się tak. Ona jest naprawdę dziwna na drugiej jeździe. I po prostu... No jej się jest, jest trudno na tej drugiej jeździe. Ona po prostu ma wszystko gdzieś. I ja osobiście no, na Batalii ogólnie nie lubię jeździć. Nie umiem się z nią w ogóle zgrać. Dzisiaj było już akurat spoko nawet. Dało się przeżyć, aczkolwiek to nie było to, czego oczekiwałam. No i jakoś szło, ale... Co ty robisz, kocie? Ale to nie było to, czego w ogóle oczekiwałam. Uważam, że mogło być lepiej, aczkolwiek nie wiem, gdzie mogła tutaj coś więcej zrobić. Wjeżdżała mi do środka i nawet jak tylko wolty próbowałam robić, ale jakoś zawsze mi się z nią udawało jakoś wyjeżdżać, czasem z lekką pomocą trenerki. No ale jakoś się udawało, ale czy to było to, czego ja bym chciała na co dzień? Nie. Na pewno nie, ale no nie wiem. Może Batalia to jest ten koń, który po prostu jest beznadziejny dla mnie. No, a więc super ogólnie.